Katol siada i mówi o miłości, ale nie potrafi kochać nikogo, kto myśli inaczej. Generacja Z mówi o świadomości, ale nie potrafi oderwać wzroku od ekranu. Katol wierzy w niebo po śmierci, a żyje jak tchórz. Generacja Z wierzy w wolność, a sprzedaje siebie w każdej rolce na TikToku i na Insta. Wszyscy kłamią. Przed sobą, przed światem. Prawda ich przerasta. Katol powie bluźnierstwo, generacja Z powie cringe. To ten sam język strachu, tylko po prostu inne słowa. Jesteście tak samo zagubieni, tak samo zaprogramowani i tak samo zamknięci. Ja nie chcę od was uznania, nie chcę waszego lajka, nie chcę waszego amen, nie chcę waszego uwielbienia ani waszej modlitwy. Chcę, żebyście się po prostu obudzili, chociaż ten jeden, jedyny raz, bez narracji, bez autorytetu, bez trendu. I spojrzeli w lustro. Tak naprawdę, bez filtra i powiedzieli jedno: nie wiem, kim jestem. Bo dopiero wtedy możecie zacząć żyć naprawdę. Team Przebudzeni, resetujemy Matrix.